Chwała Bogu. Pan powiedział do Mojżesza: Rozkaz synom Izraela, aby usunęli z obozu każdego trędowatego, każdego cierpiącego na wyciek i każdego, który zanieczyścił się przy umarłym. Usuniecie zarówno mężczyznę, jak i kobietę. Usuniecie ich poza obóz, aby nie zanieczyścili obozu tych, wśród których mieszkam. I synowie Izraela tak uczynili i usunęli ich poza obóz. Jak Pan rozkazał Mojżeszowi, tak uczynili synowie Izraela. I powiedział Pan do Mojżesza: Powiedz synom Izraela, jeśli mężczyzna lub kobieta popełnią jakikolwiek grzech ludzki, popełniając występek przeciwko Panu, a ta osoba byłaby winna, wtedy wyzna swój grzech, którego się dopuściła, i zwróci w całości to, czym zawiniła, oddając do tego jedną piątą i odda temu, wobec kogo zgrzeszyła. A jeśli człowiek ten ma krew, któremu można by zwrócić odszkodowanie, przepraszam, jeżeli człowiek ten nie ma na, jeżeli człowiek ten nie ma krewnego, któremu można by zwrócić odszkodowanie, niech będzie ono oddane Panu i niech przypadnie kapłanowi z wyjątkiem barana przebłagania, którym dokona za niego przebłagania. Każda też ofiara ze wszystkich poświęconych rzeczy synów Izraela, które przyniosą do kapłana, będzie należeć do niego. Poświęcone rzeczy każdego człowieka będą należeć do niego. Cokolwiek ktoś odda kapłanowi, będzie należeć do niego. Potem Pan powiedział do Mojżesza: Przemów do synów Izraela i powiedz im, jeśli czyjaś żona zbłądzi i dopuści się grzechu przeciwko niemu, a inny mężczyzna obcuje z nią, lecz będzie to ukryte przed oczami jej męża i tajne, i stanie się ona nieczysta i nie będzie żadnego świadka przeciwko niej, ani nie zostanie ona przyłapana. Gdyby dopadło, gdyby dopadł go duch zazdrości i podejrzewałby swoją żonę, która stała się nieczysta, albo gdyby dopadł go duch, duch zazdrości i podejrzewałby ją, choć nie stała się nieczysta, wówczas ten mąż przyprowadzi swoją żonę do kapłana, przyniesie ofiarę za nią, jedną dziesiątą efy mąki jęczmiennej, nie wyleje na nią oliwy, ani nie nałoży na nią kadzidła, gdyż jest to ofiara pojednania, ofiara pamięci, przypominająca grzech. A kapłan każe jej się zbliżyć i stawi ją przed Panem. I kapłan wleje wodę poświęconą do glinianego naczynia, weźmie też trochę prochu, który jest na podłodze przybytku, i doda do wody.
Potem kapłan postawi kobietę przed Panem, odkryje jej głowę i położy na jej rękach ofiarę pamięci, czyli ofiarę pojednania. Kapłan zaś będzie miał w ręku wodę gorzką, niosącą przekleństwa. I kapłan przygotuje ją i powie do kobiety: jeśli nie położył się z tobą inny mężczyzna, i jeśli nie dopuściłaś się grzechu nieczystości wobec swego męża, to bądź nietknięta przez tę wodę gorzką, niosącą przekleństwa. Jeśli jednak byłaś niewierna swemu mężowi i stałaś się nieczysta, ponieważ oprócz twego męża obcował z tobą inny mężczyzna, wtedy kapłan zaprzysięgnie tę kobietę przysięgą przekleństwa i powie do niej: niech Pan uczyni cię przekleństwem i klątwą wśród twego ludu. Gdy Pan sprawi, że twoje biodro zwiotczeje i twoje łono spuchnie. Niech ta woda niosąca przekleństwo przeniknie twoje wnętrzności, aby spuchło twoje łono i zwiotczało twoje biodro. I odpowie kobieta: amen, amen. Potem kapłan napisze te przekleństwa w księdze i zmyje je tą gorzką wodą. I da wypić kobiecie gorzką wodę niosącą przekleństwo. I woda przekleństwa przeniknie ją i zamieni się w gorycz. Potem kapłan weźmie z rąk tej kobiety ofiarę pojednania i będzie ją kołysał przed Panem i złoży ją na ołtarzu. Kapłan weźmie też pełną garść ofiary jako pamiątkę i spali to na ołtarzu. Potem da kobiecie wypić tę wodę. A gdy da jej wypić tę wodę, stanie się tak, że jeśli stała się nieczysta i sprzeniewierzyła się swemu mężowi, to woda przekleństwa przeniknie ją i zamieni się w gorycz i spuchnie jej łono i zwiotczeje jej biodro i kobieta stanie się przekleństwem wśród swego ludu. Jeśli jednak ta kobieta nie stała się nieczysta, ale jest czysta, to będzie bez winy i będzie rodzić dzieci. Takie jest prawo dotyczące podejrzenia, gdy żona będzie niewierna swemu mężowi i stanie się nieczysta. Albo gdy dopadnie męża duch zazdrości i będzie podejrzewał swoją żonę i stawi ją przed Panem, a kapłan postąpi z nią według tego prawa. Wówczas mąż nie będzie winny grzechu, a kobieta obciąży się nieprawością. Pokój z wami wszyscy święci, pokój z wami.